O tym, że ustawa śmieciowa nie została dobrze opracowana, już wiadomo. Państwo nałożyło na samorządy realizowanie jej zapisów i umyło ręce. Gminy borykają się z lukami w ustawie i na bieżąco szukają rozwiązań. 1 lipca nowy system gospodarowania odpadami zostanie wprowadzony w życie. Samorządy nie rozwiązały jeszcze wszystkich problemów. Omówiono je podczas konferencji zorganizowanej 1 marca w Leśnie Górnym.
Na pewno będą problemy z weryfikacją selektywnej zbiórki na terenie zabudowy wielorodzinnej. Dlatego tutaj chcielibyśmy ustanowić taki system, żeby ta weryfikacja przebiegała na podstawie selektywnej zbiórki w ramach poszczególnych budynków. Bo jeżeli ta weryfikacja miałaby przebiegać w ramach poszczególnych mieszkań, to proszę mi wierzyć, jest to wykonanie, jest to niewykonalne, jest to totalna abstrakcja.
Kolejny problem to finansowanie systemu. Powstaje realne zagrożenie dziury budżetowej. Jedynym źródłem finansowania będą bowiem mieszkańcy. Opłata 12 zł za odpady segregowane i 20 za zmieszane musi wystarczyć na wszystkie zobowiązania, na selektywną zbiórkę, a także na funkcjonowanie nowego Wydziału Gospodarki Odpadami.
Ta kwota ma nam zbilansować, bo ustawa też mówi, iż wpływy z wydatkami mają być zbilansowane przy wprowadzeniu tej ustawy. Jednakże należy też podkreślić, że te 12 zł to jest przy założeniu, że wszyscy mieszkańcy będą płacili. Dla stuprocentowej wpływów do budżetu ta stawka 12 zł zamknie nam ten system, tak? Natomiast jeżeli zdarzy się, że rzeczywiście, a tak na pewno się zdarzy, że niektórzy z mieszkańców nie będą płacili, tak jak i zresztą przy innych opłatach lub podatkach, no to będziemy uruchamiali inne mechanizmy, które będą wpływały na to, iż ci mieszkańcy tak czy inaczej będą musieli tą opłatę zapłacić.
Nowelizacja ustawy zrodziła nowy problem, z którym muszą poradzić sobie samorządy. To egzekucja opłat za odpady. Dotychczas zajmowały się nią urzędy skarbowe. Już niedługo będzie to obowiązek burmistrzów, wójtów i prezydentów.
Należałoby znowu powiększyć tutaj Wydział Gospodarki Odpadami o ten element egzekucyjny. To wcześniej wykonywały urzędy skarbowe. Gminy nigdy nie miały z tym nigdy nic wspólnego. Nie potrafią poruszać się po tych mechanizmach, nie mają wyszkolonych kadr. To też zostało wprowadzone bez konsultacji z samorządami. Kolejny kwiatek, który został nam tu dorzucony nowelizacją ustawy. I w tej chwili zastanawiamy się, jak skonstruować ten mechanizm, właściwie poszerzyć ten mechanizm o część egzekucyjną.
Co dobrego zatem przyniesie nowa ustawa? W gminie Police mechanizm selektywnej zbiórki działa prawidłowo. Jako jedna z niewielu gmin Police mogą się pochwalić wypracowanymi normami unijnymi. Zmiany w systemie mogą oznaczać regres dla Polic, ale mogą być szansą w skali kraju.
No te zmiany, ja uważam, że one są, pomijając to, że wprowadzone zbyt późno, bo to powinno się zrobić kilkanaście lat temu, no, co najmniej kilka lat temu, To myślę, że dają szansę bardzo dużą na to, żeby na tyle zmienić system gospodarki odpadami w Polsce, poprawić jego efektywność i dzięki temu uniknąć kar unijnych, które nam grożą. I to zagrożenie jest coraz większe.
A zmieniać jest co? Stary system nie jest wydajny. Przeciętny Polak produkuje 320 kg śmieci rocznie, co w sumie daje 14 milionów ton odpadów. Z tego odzyskiwanych jest zaledwie od 10 do 20%. 2 miliony ton ginie w polskich lasach, piecach albo zostaje zakopanych w ziemi. Zapisy nowej ustawy mają przede wszystkim uderzyć w jednostkową świadomość. Żeby ją obudzić, potrzebna jest jednak akcja informacyjna. Do lipca nie zostało za wiele czasu. Dla porównania w Szwecji prace nad zmianą mentalności mieszkańców rozpoczęły się już, uwaga, w XIX wieku. Ciekawe, ile czasu będą potrzebować Polacy.